25 listopada 2024 rok. Marek Stiller wrzuca na X długie oświadczenie. Mówi w nim, że jego grupa o nazwie Arena Tradingu, współtworzona z innymi youtuberami, nie jest dostosowana do obecnego etapu rynku i przyciąga niedoświadczonych inwestorów. Przypomnijmy nazwę kanału. <laughs> Moi drodzy, to na czym polegają te grupki mentoringowe, to nie będę tłumaczył, bo każdy ma w miarę pogląd, jak to wygląda.
Pracuję nad takim planem, tylko nie powiem jakim, finansowym, bo to jest plan finansowy i będzie, nie to, że ja będę, pomyślicie może, ja będę od was brał pieniążki, nie. Ja zrobię, że wy będziecie mieć na własnych swoich kontach, to będzie waszych.
Jednak tutaj nasi kryptoinflu spektakularnie wykorzystali swoich widzów.
Nie dość, że inwestycja w waszą grupę się nie zwróciła, to jeszcze straciłem. A w krypto siedzę od 3 lat, więc nie jestem początkujący.
No stary, 100% osób nigdy nie zarobi. Większość traci na krypto z naszą czy bez naszej pomocy. Czyli wychodzi na to, że w tej większości również jest sam założyciel grupy, pan Mareczek.
Nie dość, że 1500 dolarów straciłem za członkostwo w arenie, to jeszcze kolejny hajs na beznadziejnych tokenach, które były tam polecane. Przed wstąpieniem do areny lepiej mi szło po własnym researchu. Jedna wielka tragedia. Kasa w błoto.
Zgadnijcie odpowiedź.
No stary, 100% osób nie zarobi.
Uwaga, tu jest jeszcze dodatek. Jeśli nie dostrzegasz innych benefitów, to szkoda. Gość pisze, że przejebał hajs na grupę i do tego sygnały z grupy prowadziły do kolejnych strat, a nasz Mareczek pisze, że gość nie dostrzega innych benefitów. Jedyny benefit to wpadł na konto Mareczka po zakupie areny.
Dopóki nie dołączyłem do areny, to byłem zadowolony ze swojego portfolio. Grałem swoimi siłami. Teraz niestety muszę odrabiać straty za sygnały z areny. Słabe jest też, że traderzy mają swoje grupki i na arenie udostępniają 1/3 zagrań, więc nie wiem, skąd ta cena.
No, odpowiedź możecie się domyśleć. No stary! On ma tak wyjebane, że nawet nie chciało mu się nic zmieniać. I każdemu, dosłownie każdemu wkleja to samo. Ale kochani, mam dobrą wiadomość. Nauczka na przyszłość. Otwierasz grupkę tylko w dołku bessy i zamykasz przed wzrostami, inaczej wychodzi syf. Tak, pod tym względem właśnie trochę żałuję. Zapamiętajcie te słowa z 25 listopada 2024 roku.
Więc jeżeli ktoś z Was jest zainteresowany, żeby wraz ze mną rozegrać ten cykl poprawnie do końca, żeby przygotować się na ostatnią fazę hossy, wbrew temu, co teraz niektórzy mówią, że o, będzie lipa, krypto już nie da zarobić. Nieraz tak było. Uważam, że kryptowaluty jeszcze wrócą do łask, chociaż teraz nawet nie jest źle, jeżeli chodzi o Bitcoina i Ethera. Z tym drugim sytuacja sporna, to wiadomo, altcoiny swoje 5 minut przeżywają, jednak rzadziej i my musimy się na to upozycjonować. Zrobić ruchy dokładne, takie, które sprawią, że będziemy po prostu jak w naoliwionym mechanizmie w momencie wzrostów funkcjonować, prosperować, że każdy dzień będzie na naszą korzyść grał i będziemy te zyski realizować. Więc osoby, które chcą dołączyć do tej przygody wraz ze mną, I które chcą rzeczywiście te kolejne parę miesięcy rozegrać bardziej właściwie i po prostu agresywnie niż robiliście to dotychczas, zapraszam na listę oczekujących do mojego mentoringu.
No, najwidoczniej pieniądze przemówiły własnym głosem. Ale Morświn, może ten Marek to jakiś gołcik i po prostu z tą areną mu coś nie poszło.
Rok pohalvingowy w skrócie był zazwyczaj bardzo dobry dla Ethereum i obstawiam, że i tym razem będzie podobnie. Więc no co, za chwilę kończy nam się pierwszy kwartał 2025 roku. Możemy potwierdzić już teraz najgorszy kwartał tego altcoina w roku pohalvingowym w historii, 43% spadku, tak? Więc sytuacja bardzo przykra.
Panie Marku, z pana inwestor...
Z koziej dupy trąba.
Nie zrozumcie mnie źle. Każdy może zmieniać zdanie i reagować na ruchy ceny. Jednakże u Marka jest to robione chaotycznie, że naprawdę ci początkujący by musieli z notesem siedzieć, żeby zrozumieć, co ten człowiek ma na myśli. A później i tak by wyszli na minus, bo jego decyzje są zwyczajnie błędne, ale wiadomo, 100% nie zyska. Chłop robi dziwne ruchy. 2 grudnia mówi, że sprzedaje wszystkie altcoiny, a 20 grudnia mówi to.
Prostu jak najwięcej z tego wyciągnąć w 2025 roku, bo wedle wszelakich danych kryptowaluty rosną i będą rosły po tej korekcie. Więc może to być jeden z lepszych momentów, żeby sobie umocnić pozycję na rynku krypto, wykorzystać to na maksa i potem po prostu tę ekspozycję zwiększać i zarabiać na tym przez najbliższe miesiące.
Jakiejś konsekwencji to ja tu nie widzę.
Bo na wykresie ETH do Bitcoina na 4-godzinówce już we wcześniejszych materiałach mówiłem Wam, że tworzymy tutaj odwróconą głowę z ramionami, czyli formację, która potencjalnie wskazuje na odwrócenie długoterminowego trendu spadkowego. To jest oczywiście AT, nie musi się to sprawdzić, ale jest na to wysoka szansa, pomijając też fakt ogólny, że pierwszy kwartał dla Ethera był lepszy, że 25 rok zazwyczaj Ether outperformował Bitcoina oraz to, że od 3,5 roku nie byliśmy w gorszej pozycji jako Ether do Bitcoina niż dotychczas, więc wszystko nam się fajnie nawarstwia i to są już po prostu dni czy tygodnie, kiedy wedle cykliczności Ether powinien zacząć sobie radzić niż Bitcoin lepiej.
Gdy opowiada o giełdzie, to posługuje się podstawowymi formacjami, nawet w zasadzie nie szukając żadnych potwierdzeń i broni się słowem potencjalnie.
W momencie, gdy ten Dogecoin spadnie do takich stref w wysokości mniej więcej, no sobie tutaj to powiedzmy wartości oscylujących na poziomie no minus 30%, tak? Czyli gdzieś w tym momencie to według mnie będzie to idealny moment zaraz przed tymi wzrostami, które nastąpiły, żeby po prostu przetestować ten opór i od tego momentu pójść sobie już naprawdę bardzo ładnie w górę, czyli skupując Dogecoina mniej więcej, tak? Mówię mniej więcej w tej puli, w tym poziomie, gdzie jesteśmy na poziomie od 24 centów do 35, Robiąc to na przykład paroma partiami, czyli tutaj pierwsza, tutaj druga, tutaj trzecia, ustawiając sobie te limit ordery na Bybicie, na tych poziomach, które według mnie są po prostu dobrymi poziomami i wyznaczają jakieś tam punkty oporu, z których ciężej będzie spaść, i uśredniając wejście na tym poziomie, jeżeli to się oczywiście wydarzy, mając Dogecoina po około 30 centów, to w momencie, gdy Dogecoin przebije all time high, możemy z tego zarobić no, razy dwa, razy trzy w ciągu po prostu całego procesu tego wydarzenia i mam nadzieję, że to nastąpi szybciej niż później, szczególnie, że wiecie, Trump wygrał wybory i uważam osobiście, że warto tego Dogecoina mieć i kupować go na tych właśnie spadkach i sam to osobiście robię.
Chłop rysuje jakieś kreski i podaje to jako moment przyłączenia się do trendu, gdzie ostatecznie wiemy, jak to się skończyło. Każdy może oczywiście zarządzać swoimi pieniędzmi, jak chce, ale jeśli dostaje grube pieniądze za to, żeby ludzie dodatkowo wyszli na minus na jego shitcoinach, to ja naprawdę nie rozumiem, kto znowu nabiera się na jego mentoring i go kupuje. Ale mimo wszystko Mareczek jest niezły. Żeby ojebać tyle ludzi na kasę, a zyskiwać propsy w komentarzach, to jednak trzeba być niezłym.
Cały czas mamy, nazwijmy to sobie, Bitcoin season, ale trzeba się już powoli przygotowywać na powrót sezonu altów, gdy projekty poza Bitcoinem powinny strzelać wtedy jak popcorn ponownie.